Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na drugim dzisiaj szkoleniu. Teraz zajmiemy się ekologicznymi produktami z papieru. Nasz ekspert Roman Kurbiel-Salmonowicz powie Państwu, jak rozpoznać ekologiczne produkty, jakie powinny one mieć certyfikaty i w jaki sposób użytkować te produkty, żeby to było faktycznie ekologiczne. Także oddaję głos Romanowi. Jak zawsze oczywiście zapraszamy do zadawania pytań na czacie. Myślę, że tak pięć do dziesięciu minut na końcu szkolenia przeznaczymy na odpowiedzi na Państwa pytania. A teraz dziękuję i przekazuję głos Romanowi.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, na temat tych ekologicznych rozwiązań już kilkakrotnie prowadziliśmy takie szkolenia, ale chodziło nam, żeby to szkolenie trochę Państwu przybliżyło ten problem ekologii, który cały czas występuje. Dlaczego? Dlatego, że są zwolennicy tego Zielonego Ładu, jedni są przeciwnicy. No czym jest ta ekologia właściwie? No ekologia to jest pewnego rodzaju równowaga, abyśmy mogli funkcjonować na tej planecie, no tą planetę nie uszkadzać, ale równocześnie, żebyśmy mogli spokojnie po prostu żyć. Czyli ta równowaga między środowiskiem a człowiekiem, co jest rzeczą po prostu bardzo ważną. Oczywiście coraz częściej spotykamy się z pytaniami od Państwa, zwłaszcza jeżeli chodzi o pytania, które zadajecie naszym handlowcom albo kierujecie do naszych oddziałów, dotyczącą produktów higienicznych, które są najbardziej ekologiczne. Oczywiście, jeżeli chodzi o te produkty, wiadomo, że możemy tutaj mówić o produktach higienicznych, których niestety na obiektach najbardziej są zużywane i to czasami w nadmiarze. No chodzi o to, że widzimy teraz, że ta sytuacja na rynku polskim spowodowała, że w wielu obiektach zaczyna brakować e, tych podstawowych artykułów. No oczywiście nie może zabraknąć papieru toaletowego, ale często zdarzają się sytuacje, że wchodzimy do obiektu i widzimy, że w pojemniku na ręczniki papierowe nie znajdują się ręczniki, tylko naklejka, bądź ekologiczny, używaj suszarki. Jeżeli chodzi o produkty najbardziej ekologiczne, to przede wszystkim, proszę Państwa, to są produkty makulaturowe. Dlaczego? Dlatego, że przeciętny Polak Europejczyk też, w ciągu roku zużywa około sto pięćdziesiąt kilogramów papieru. No to jest dwukrotna przeciętna waga człowieka. I tutaj musimy pamiętać, że w wypadku tych produktów, które my zużywamy, możemy te produkty znowu wprowadzić do przerobu. Czyli możemy tutaj wprowadzić te produkty do recyklingu, do ponownego po prostu przerobienia. Produkty makulaturowe możemy nawet siedmiokrotnie po prostu przerabiać. Czyli możecie Państwo na obiekcie dostawać produkty makulaturowe w postaci ręczników, no bo papier raczej toaletowy nie możemy go ponownie po prostu przerobić. Dzięki temu możemy zaoszczędzić z jednej tony papieru około siedemnastu drzew. To, co Państwo widzicie, że tysiąc ton makulatury to jest siedemnaście tysięcy drzew, ale równocześnie też obniżenie o ponad sto dwadzieścia tysięcy C O dwa. Jest to bardzo ważną rzecz. Dlaczego? Dlatego, że producenci wyrobów z celulozy uważają, że oni bardziej są ekologiczni. My uważamy, że najbardziej ekologiczne to są właśnie przerobione produkty makulaturowe. No bo możemy tą makulaturę wyrzucić, możemy te wyroby makulaturowe po prostu spalić, no wytwarzamy wtedy C O dwa, a tutaj nam chodzi, żeby te produkty ustawicznie po prostu przerabiać, zwłaszcza jeżeli mówimy o produktach w postaci ręczników, proszę Państwa, papierowych. Obserwujemy w Polsce, że ten recykling papieru zaczyna być po prostu coraz większy. W ciągu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wzrósł o ponad prawie osiemnaście procent. Na jedną tonę wytwarzanego papieru przypadało czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów makulatury. No niestety obserwujemy też, że elektronika, działanie elektroniczne powoduje, że tego papieru, tej makulatury jest w Polsce po prostu coraz mniej. Dlatego musimy zacząć myśleć, w jaki sposób tą makulaturę tworzyć, aby ta makulatura była ponownie po prostu przerabiana. Tak jak wspomniałem, głównie mówimy tutaj o ręcznikach papierowych, no bo są obiekty, na których te ręczniki nie mogą być zastąpione na przykład przy pomocy suszarek. Tutaj, jeżeli chodzi o ręczniki papierowe makulaturowe, są najbardziej ekologiczne. Dlaczego? Dlatego, że tak jak Państwu pokazywaliśmy, oszczędzamy drzewa, Ograniczamy wycinkę drzew, a ta wycinka drzew, no niestety musi być kontynuowana. Dlaczego? Dlatego, że są obszary produkcyjne, które muszą mieć to drewno. Więc chodzi o to, żeby tę, tą wycinkę drzew, jeżeli kierujemy, to kierujemy ją tylko na wycinanie drzew wtedy, kiedy przemysł drzewny potrzebuje tego drzewa. Ale w wypadku właśnie artykułów higienicznych wykorzystujmy tą makulaturę. Jest to przede wszystkim w wypadku ręczników makulaturowych jest przede wszystkim bardzo duża ekonomiczność i duża po prostu chłonność, jeżeli mówimy o ręcznikach makulaturowych. No i przede wszystkim mniejsze obciążenie środowiska, bo do produkcji ręczników papierowych właśnie z makulatury zużywa się mniej wody i energii niż w porównaniu z ręcznikami, które są produkowane, proszę Państwa, z celulozy. Jeżeli mówimy o ręcznikach, to zwróćmy tutaj, proszę Państwa, uwagę, że w dalszym ciągu, mimo ustawicznego działania przez naszą firmę na rynku, aby obniżyć zużycie ręczników składanych w postaci fałki czy zetki, tutaj te ręczniki w dalszym ciągu są, proszę Państwa, użytkowane. Oczywiście są klienci, których nie można namówić na ręczniki w roli. Oni uważają, że te ręczniki są najbardziej dla nich przydatne. Dlatego mówimy o tych ręcznikach, które są ręcznikami w formie V. Bardzo często mylimy tutaj, że wszystkie ręczniki składane to są ręczniki tak zwane zetki. Oczywiście ręcznik, proszę Państwa, V K to jest ręcznik, który jest składany w takiej formie. To jest V K, to nie jest, proszę Państwa, zetka. I teraz jeżeli mówimy o ręcznikach ekologicznych, bo coraz więcej szukamy, to zwróćcie Państwo uwagę, bo to kilkakrotnie już powtarzaliśmy, że taki ręcznik, jeżeli jest ekologiczny, makulaturowy, musi przede wszystkim posiadać pewnego rodzaju oznakowanie. To oznakowanie pierwsze to jest ręcznik, który jest dopuszczony do obszarów spożywczych. On musi mieć małą pylność, musi być odpowiedni po prostu materiał, żeby miał możliwość kontaktu z żywnością. Znak Ecolabel to jest znak, że ręcznik został wyprodukowany w formie ekologicznej, czyli przede wszystkim przy produkcji tego ręcznika zużywa się jak najmniej wody, a szczególnie w wypadku produkcji wodnej firma, która otrzymuje taki znak, musi mieć własną oczyszczalnię ścieków, bo ta woda, która jest użytkowana, musi po prostu wrócić w odpowiednim procencie do obiegu wodnego i musi być to woda naprawdę odfiltrowana. No i przede wszystkim ten znak F S C to jest ten znak, który nie tylko informuje, że ręcznik jest celulozowy, bo Państwo się z takim znakiem spotykacie, ale że właśnie produkcja tego ręcznika jest wyprodukowana z recyklingu, czyli z materiałów recyklingowanych. To jest bardzo rzeczą ważną. Najpopularniejsze fałki drugim rodzajem to jest to, co żebyśmy Państwu chcieli przypomnieć, że to jest ręcznik Zetka, czyli składany w trzech formie. Jeżeli porównujemy wyciąganie ręcznika, to bardzo dużo problemów pojawia się z ręcznikami w systemie V, czyli ręcznikami tymi. Dlaczego? Dlatego, że problem nadmiernego zużycia powoduje, że osoby, które uzupełniają te dozowniki z ręcznikami V, zbyt mocno wkładają, czyli duża ilość tego ręcznika jest wkładana do podajników, no i powoduje to problemy z, po prostu z wyciąganiem. Takiego, proszę Państwa, problemu nie ma nigdy, jeżeli nadmierne ilości ręczników znajdują się w podajniku z ręcznikami, które są ręcznikami typowymi, jeżeli chodzi o zetki. Dlatego tutaj, jeżeli już mamy takie obiekty, proszę Państwa, które chcą ograniczyć zużycie ręczników, a nie możemy je zastąpić suszarkami, proponujemy, aby zastanowić się i przejść w systemie V na system Z, co powoduje naprawdę duże ograniczenie zużycia po prostu tych ręczników. Oczywiście najbardziej idealne rozwiązanie do intensywnego użytkowania, czyli na duże obiekty, głównie mówimy tu o obiektach handlowych, obiektach przemysłowych, obiektach, gdzie jest duża przepustowość po prostu ludzi, są te ręczniki w systemie roli. Znacie je Państwo doskonale. My zawsze powtarzamy, że to pobieranie ręcznika, czyli ręcznika w roli, powoduje, że klient najczęściej pobiera ten ręcznik przy pomocy dwóch rąk. Czyli ma dwie ręce zajęte, wyciąga ten jeden listek i jeżeli skutecznie go będzie wykorzystywał, nie tylko tutaj o ręczniki w systemie Centerpula, ale o ręczniki też składane, chodzi nam po prostu o to, że cały czas trzeba tą naszą ludność informować, pokazywać, zwracać po prostu uwagę. Bo często obserwujemy w koszach, gdzie te ręczniki są wyrzucane, że te kosze po prostu, te ręczniki są w takiej formie wrzucane. A przecież jeżeli wyciągamy ten ręcznik, dokładnie umyliśmy ręce, Nadmiar wody zrzuciliśmy nad umywalką. Wystarczy naprawdę jeden ręcznik, który możemy wykorzystywać w stu procentach. Czyli ten ręcznik po wytarciu dłoni powinien się znajdować w koszach w takiej formie. A bardzo często te ręczniki są właśnie wrzucane w takiej formie. I to powoduje po prostu nadmierne zużycie i szukacie Państwo tańszych rozwiązań. Tutaj jest zwłaszcza edukacja społeczeństwa, edukacja klientów, edukacja użytkowników po prostu tych ręczników. Dlatego te ręczniki, jeżeli chodzi o systemie Centerpula, są naprawdę najbardziej ekonomiczne w wykorzystywaniu. To też nie obciąża naszych pracowników, którzy ustawicznie muszą wkładać te ręczniki, bo taka rola ma w granicach dwieście do dwieście pięćdziesiąt metrów, czyli tych listków jest naprawdę bardzo, ale to bardzo, proszę Państwa, dużo. Jeżeli chodzi o to, co już wspomniałem, właśnie ta dyskusja, który ręcznik jest bardziej ekologiczny. Czy ręcznik, który jest wykonywany z celulozy, czy ręcznik, który wykonywany jest z makulatury? No wiadomo, makulatura jest ekologiczna. Jeżeli chodzi o papier toaletowy, no jest to papier, który nie możemy wykorzystać ponownie, ale zwracamy uwagę, że jeżeli ten papier musi znajdować się na obiekcie, bo tak jak wspomniałem, często na obiektach teraz tego ręcznika nie ma, ale papier toaletowy musi być. I to, co ustawicznie mówimy o tym, że w wypadku e, produkcji makulaturowej, ta produkcja makulaturowa wymaga około sześćdziesiąt mniej procentów wody i energii przy wypadku porównania z produkcją papieru toaletowego celulozowego. Jeżeli chodzi o obniżenie C O dwa, jest to też ważne, no bo wiadomo, te koszty, które my musimy po prostu płacić za tę produkcję tych C O dwa, no są naprawdę kolosalne. Czyli efektywność kosztowa jest ograniczona w momencie, kiedy produkujemy w naszej papierni właśnie papier toaletowy makulaturowy. I tutaj trzeba podkreślić, proszę Państwa, też, że ten papier toaletowy makulaturowy może być produkowany w różnej formie. Może być papier szary, może być papier biały, może być papier jednowarstwowy, dwuwarstwowy, w zależności od obiektu. Też, proszę Państwa, zwracajcie uwagę, jeżeli chcecie być ekologiczny, żeby ten papier, który dostarcza się do Was, był naprawdę wyprodukowany w sposób ekologiczny, czyli ten system, ten znak Ecolabel, ten znak, który pokazuje nam, że papier został wyprodukowany, proszę Państwa, w systemie odzysku, czyli recyklingu, że nie musieliśmy wycinać drzew, mamy makulaturę, która jest pozyskiwana po prostu z obiektów, nawet na przykład w zużytych po prostu ręcznikach, które osoby wykorzystują do wycierania po prostu rąk. Oczywiście, jeżeli mówimy o papierze toaletowym w systemie tak zwanym jumbo, no to wiadomo, że każdy ten papier ma w zależności od podajnika inną średnicę. Tutaj chcielibyśmy też zwrócić uwagę, że pamiętajcie Państwo, że cena nie jest, jeżeli mówimy o rolce takiego papieru, rzeczą najważniejszą. Zawsze powinniście zwrócić uwagę na to, ile metrów jest nawinięte na tej rolce jumbo i ile kosztuje jeden metr tego papieru. Nie rolka, tylko jeden metr po prostu papieru. Bardzo często osoby, które są już doświadczone na rynku artykułów higienicznych, sprawdzają to przy pomocy takiego zgniotu. Bo często może się okazać, że macie Państwo tani papier toaletowy o średnicy odpowiedniej do Waszego podajnika, ale nawinięcie tego papieru jest ograniczone. Czyli mamy tani papier, ale metr tego papieru kosztuje drożej niż jakbyśmy kupowali po prostu papier, który jest w dużej ilości nawinięty. Oczywiście w wypadku systemu Jumbo, no musimy się liczyć z tym, że odpadem na każdym obiekcie jest, proszę Państwa, gilza. I równocześnie w wypadku tego papieru też zwróćcie uwagę, że osoby, które wymieniają ten papier, kiedy widzą, że już tego papieru jest troszeczkę mniej, ale jeszcze w dalszym ciągu znajduje się na gilzie, oni to wyciągają, wkładają po prostu nowy papier. To powoduje, że tych odpadów papieru toaletowego na obiekcie naprawdę mamy bardzo, ale to bardzo dużo. Dlatego my już od wielu lat wprowadziliśmy tak zwany system papieru bezgilzowego. O co tutaj chodzi? Chodzi, proszę Państwa, o to, że ten papier jest umieszczany w odpowiednim po prostu podajnikach na dwie rolki czy na cztery rolki, ale tak jak Państwo widzicie, on nie posiada gilzy. Czyli nie mamy odpadu, który jest trudny do przerobienia, bo inaczej przerabiamy celulozę i inaczej przerabiamy tekturę i równocześnie jest wykorzystywany w stu procentach. Ten papier możemy korzystać dopiero wtedy, kiedy tutaj w drugim podajniku całkowicie papier się po prostu zużyje. Czyli mamy mniej odpadów w postaci tych gilz z resztkami papieru toaletowego. Nie mamy gilz, które jest trudno po prostu przerobić. I tutaj w stu procentach ten papier toaletowy możemy wykorzystać. Trzeba też pamiętać o tym, że bardzo często klienci uważają, że papier toaletowy wykonywany z celulozy jest miększy. Nieprawda. Jeżeli ten papier jest dobrze wyprodukowany, to też papier makulaturowy jest papierem miękkim, może być papierem jednowarstwowym, dwuwarstwowym, w zależności po prostu od obiektu. I naprawdę na tym obiekcie stajecie się Państwo naprawdę ekologiczni, co rzeczą jest naprawdę bardzo, ale to proszę Państwa, bardzo ważne. Proszę Państwa, nasz, nasze dzisiejsze spotkanie chciało, chcieliśmy Państwu tutaj zwrócić po prostu uwagę, że ta dobrze pojęta ekologia polega po prostu na tym, aby zużywać te produkty, które już raz zostały wykorzystane. To, co się obserwuje, jeżeli chodzi o skup na przykład szkła, czyli elementów po prostu szklanych, które możemy ponownie po prostu przerobić, elementów plastikowych, które możemy przerobić. No i tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, że zwracamy już uwagę, mówiliśmy tutaj na temat naszego programu EcoPaper, aby ten papier toaletowy był produkowany właśnie z systemów zużytych ręczników po prostu papierowych, makulaturowych, co jest rzeczą po prostu bardzo ważną. Ten znak Ecolabel otrzymujemy po prostu wtedy, aby ograniczyć koszty produkcji, czyli mniej wody, mniej energii elektrycznej i to, co już wspomnieliśmy wielokrotnie, żeby ponownie przerobić tą makulaturę, bo dzięki temu chronimy te nasze lasy. Oczywiście firmy, które produkują, proszę Państwa, z celulozy, mówią, że wycinamy drzewa, sadzimy następne i tak dalej, ale no to, co Państwo widzicie, drzewo w ciągu roku rośnie około nawet niecałego metra. Czyli ile lat musimy czekać, żeby to drzewo wyrosło do takich rozmiarów, że można je wyciąć i po prostu przerobić na tą celulozę. Czyli stosujmy ten system ekologiczny, odpowiednie rozwiązania i tutaj zawsze służymy Państwu pomocą, czyli rozwiązania ekonomiczne. No i jeszcze raz powtarzam to, co wielokrotnie mówię na szkoleniach z firmami usługowymi, czy też w obiektach, gdzie jesteśmy zapraszani na takie szkolenie, że patrzymy nie na opakowanie, tylko patrzmy, proszę Państwa, na cenę jednego listka ręczniku i jednego metra papieru toaletowego.
To, co powtarzamy na wielu szkoleniach z Maćkiem, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Nasze trzydzieści jeden oddziałów może pojawić się u Państwa któryś z oddziałów, nasz handlowiec na obiekcie, przeprowadzić po prostu audyt, żebyśmy naprawdę tworzyli system ekologiczny. Jeżeli na przykład mówimy o tym naszym systemie EcoPaper, to w zeszłym roku przerobiliśmy ponownie ponad siedem ton makulatury, która była zużyta w ręcznikach wyrzucanych w toaletach. My zabieraliśmy te ręczniki, ponownie je po prostu przerabialiśmy. Jaka jest wydajność po prostu naszej maszyny dzięki właśnie dobrze pojętej ekologii. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do użytkowania na obiektach wyrobów wykonywanych z makulatury.
Dziękuję bardzo, Roman. Mamy czas na kilka pytań. Ręczniki będą lepsze do kuchni. Zetki czy centerpull?
Proszę, pan, proszę pa, Państwa, jeżeli chodzi o system e, użycia ręczników e, w, w obszarach e, spożywczych, czyli w kuchniach, to raczej bym proponował ręczniki w systemie właśnie Centerpula. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o to, że te ręczniki, które są tak umieszczane, no wyciągamy zbyt dużo. Chodzi też o to, żeby ten ręcznik po rozłożeniu nie tracić czasu na jego składanie, bo my tym ręcznikiem najczęściej wycieramy jakieś zanieczyszczenia. No i przede wszystkim mniej tego ręcznika w systemie Centerpula po prostu schodzi niż w porównaniu z ręcznikami Zetki. Dlatego ja jako audytor hacapowski, jeżeli prowadzę takie audyty gdzieś na obiektach, zawsze zwracam uwagę, żeby nie stosować ręczników w systemie Zetki, tylko w systemie po prostu roli albo w systemie Centerpula.
Czy papier dwuwarstwowy będzie mniej zużywany na obiekcie niż jednowarstwowy?
No tak powinno być, proszę Państwa. Tak powinno być. My to obserwujemy, żeby naprawdę wykorzystać ten jeden ręcznik w stuprocentowym zużyciu. I tak powinno być. My szczególnie zwracamy uwagę, żeby klienci uświadomili swoich pracowników, że jeżeli wprowadzamy papier dwuwarstwowy, no to może powiedzieć komuś albo nakleić nawet element, jeden listek wystarczy ci do osuszenia Twoich dłoni. I tak jak Państwu wspomniałem, Jest to naprawdę rozwiązanie bardziej ekonomiczne, papier dwuwarstwowy, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy, jeszcze raz pokażę, wykorzystujemy ten jeden listek naprawdę w formie pełnej. Czyli tak powinien być wrzucony ręcznik papierowy do kosza.
Czy papier bezgilzowy jest droższy od papieru jumbo?
Proszę Państwa, w użytkowaniu jeszcze jest tańszy. Jeszcze jest tańszy. Nigdy go nie zabraknie, zwłaszcza na dużych obiektach, bo tak jak wspomniałem, e, są e, systemy, które e, pozwalają umieścić e, bardzo dużo papieru w tych systemach na cztery rolki po prostu papieru, to jest około prawie pięćset metrów papieru, także nie zabraknie. Obniżamy koszty naszego pracownika, który nie musi biegać co chwilę i sprawdzać, czy ten papier jest. No i wychodzi to taniej, bo jeszcze raz powtarzam, że jeżeli przeliczymy zużycie tego papieru, to metr papieru bezgilzowego jest tańszy od papieru, który jest w systemie Jumbo.
Mamy jeszcze ciekawe pytanie, czy gofrowanie ma jakiś wpływ na użytkowanie ręczników papierowych?
Proszę Państwa, no, gofrowanie powoduje, że ten papier jest taki, ręcznik, przepraszam, jest taki, no bardziej taki pulchny. Bardzo często w wypadku ręczników gofrowanych, czy papieru toaletowego gofrowanego, bo też to występuje, zwróćcie uwagę, ile faktycznie tego papieru jest nawiniętego na roli, bo bardzo często tak się zdarza. Podobnie jest, jeżeli chodzi o ręczniki. Ręczniki gofrowane, bo też ludzie to używają. Często nasi handlowcy robią taki bardzo prosty myk, mianowicie klient kupuje gdzieś karton tego ręcznika, nasz handlowiec przyjeżdża z naszym ręcznikiem, który może nie jest gofrowany, i w tym momencie daje klientowi, żeby sprawdził wagę tego ręcznika. No, waga to jest bardzo ważna rzecz, tak jak złożenie po prostu ręcznika. Jest przyjemniejszy w dotyku. Bardziej bym proponował, żeby takie ręczniki używać, proszę Państwa, w domach, no bo to jest inny po prostu poziom zużycia, ale na obiektach użyteczności publicznej ręczniki płaskie, no może gofrowane, nie znajdują tak mocnego zastosowania, jeżeli ktoś jest ekonomistą i umie po prostu liczyć.
Jeszcze jedno pytanie. Co będzie bardziej chłonąć wodę? Ręcznik z makulatury czy z celulozy?
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o ręcznik makulaturowy, to ręcznik makulaturowy, on chłonie dużą powierzchnią tej wody. W wypadku ręcznika celulozowego ta chłonność jest ograniczona, ale tak jak wspomniałem, w wypadku dobrego zużycia po prostu ręcznika, bo często to obserwujemy w koszach, Jeżeli te sprawdzamy, robimy takie po prostu audyty, to bardzo często jest tak, że ręcznik makulaturowy jest po prostu w pełni wykorzystywany cała powierzchnia, a w wypadku ręcznika celulozowego tylko ograniczona po prostu powierzchnia. Czyli ta chłonność jest podobna. E, oczywiście e, ręcznika makulaturowego wykorzystujemy całą powierzchnię z tą chłonnością, celulozowego mniejszą, czyli w mniejszym po prostu zakresie. No i to często powoduje, że klienci tych ręczników celulozowych zużywają kilka, no bo wytrze tak do środka, następny, następny, a tu naprawdę trzeba wykorzystywać. Czyli ta chłonność jest podobna, tak jak mówię, w makulaturze cała powierzchnia jest wykorzystywana, w celulozie troszeczkę mniej, no ale zużycie jest po prostu podobne, a koszta są o wiele, wiele większe.
Dobrze, Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo za dzisiaj. Oczywiście zapraszamy na nasze kolejne szkolenia. Cała ich lista jest oczywiście dostępna na naszej stronie merida kropka com kropka p l. Jeżeli mają Państwo jakieś do nas uwagi, pytania albo chcielibyście, żebyśmy poruszyli jakiś temat, to zapraszamy do kontaktu z nami przez maila szkolenia małpa merida kropka com kropka p l. Bardzo Państwu dzi- dzisiaj dziękujemy i do zobaczenia na kolejnych szkoleniach.
Dziękujemy bardzo, namawiamy na makulaturę, bo naprawdę możemy ją wykorzystywać wielokrotnie.
Tak jest. Do widzenia.